Heroes of Might and Magic to najlepsza seria strategii turowych. Gdybym jednak miał wskazać idealną część, to powiem, że ona nie istnieje. Mówię tak dlatego, że każdy ma w wyobraźni taką idealną grę, tak samo jak ja. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o mojej idealnej grze Heroes. Okej, zacznijmy od tego, że moja przygoda z serią Heroes zaczęła się od części czwartej. Później dostałem na urodziny pudełkowe wydanie piątej części i pamiętam, że grało mi się fajnie, ale powróciłem do części czwartej. I potem jakoś zapomniałem o części piątej. Przekonałem się do innych części, kiedy kumpel pokazał mi część trzecią. No i zagrałem, no niestety trochę czasu mi zajęło, zanim przestawiłem się z czwórki na trójkę. Żeby nie było, to ja kupiłem serię Heroes w ramach kolekcji, która jest dostępna na Gogu za sto dziewięćdziesiąt sześć złotych. Ja oczywiście kupiłem na promocji za osiemdziesiąt złotych i zacząłem grać w trzecią część. I powiem, że jeszcze nie do końca ogarnąłem całą mechanikę gry, ale myślę, że to kwestia czasu. Niestety nie ma na Gogu szóstej ani siódmej części, także nie mogę się wypowiedzieć, ale gracze uważali, że to słabe gry. Pierwszą i drugą część co prawda mam na Gogu, ale jakoś mnie one nie przekonują, dlatego dzisiejszy odcinek jest zrobiony w oparciu o trzecią, czwartą i piątą część. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, czyli zamki. Fajnie jakby w grze było ich jak najwięcej. Najwięcej zamków było w części trzeciej, w której początkowo było osiem zamków, ale został dodany dodatek Armageddon's Blade, który dodał jeszcze jeden zamek, co by oznaczało, że zamków jest dziewięć. W czwartej części zamków jest tylko sześć, z czego jeden jest niemagiczny, na co gracze najbardziej narzekali. W piątej części początkowo było sześć zamków, ale potem dostaliśmy dodatek Dzikie Hordy, który dodał jeszcze fortecę i twierdzę, więc mamy osiem zamków. Dochodzą do tego jeszcze ulepszenia, czyli coś, co było w trzeciej części, czego pozbyto się w czwartej części i co powróciło w piątej części. Rewolucyjna zmiana pojawiła się w części piątej, w której mogliśmy ulepszać jednostki, które już zostały zrekrutowane, za oczywiście niewielką opłatą. Następny punkt to rozbudowa miasta. W mojej opinii twórcy popełnili bardzo duży błąd w czwartej części. I tak jak już mówiłem, zaczynałem swoją przygodę od czwartej części i nawet ja uważam, że konieczność wyboru budynków to był naprawdę słaby pomysł. I jeden z powodów, dla którego gracze postawili na czwartej części krzyżyk. Dlatego cieszę się, że z następnej części usunięto tą mechanikę i można rozbudować miasto całkowicie.
Kolejnym punktem są bohaterowie i armie. Jakiś czas temu robiłem ankietę odnośnie tego, jaka byłaby idealna mechanika w grze Heroes dotycząca armii i bohaterów. I najwięcej osób odpowiedziało, że armia powinna potrzebować bohatera, a bohater ma uczestniczyć w bitwie. Z tego co widzę, to w żadnej części Heroes nie ma takiej mechaniki. Oczywiście nie myśl o piątej części, gdyż tam bohater atakuje przeciwników, ale oni nie mogą nic mu zrobić. Taką mechanikę widziałem w innej strategii turowej zwanej Disciples. Tam oczywiście tworzymy bohaterów, armie nie mogą się poruszać bez bohatera, a bohater walczy z innymi. I jeśli umrze, to trzeba go wskrzesić, a jeśli cała armia zginie, to już przepada bezpowrotnie. Ogólnie polecam grę Disciples dwa Mroczne Proroctwo. Ale wracając, na drugim miejscu było to, aby armia nie potrzebowała bohatera, ale jeśli już bohater jest, to uczestniczy w walce. Z tego co widzę, część osób grała w Heroes cztery i uważała to za świetną mechanikę. Oczywiście armie bez bohatera miały pewne ograniczenia. Mogły walczyć, mogły zbierać surowce, ale nie mogły przejmować miast ani kopalni. Dzięki tej mechanice były pewne ułatwienia. Kiedy stworzyło się nową armię w mieście, nie trzeba się było bohaterem wracać. Można było wyprowadzić armię z miasta, doprowadzając ją do bohatera. To była super mechanika i źle się stało, że ostatecznie to zmienili. Były też osoby, które zaznaczyły opcję, że armia potrzebuje bohatera, a bohater nie uczestniczy w walce. Czyli tak jak to było w trzeciej i piątej części. W trzeciej części bohater co najwyżej mógł rzucać zaklęcia, a w piątej części, poza rzucaniem zaklęć, mógł atakować. W obu częściach za to bohater opuszczał gracza po tym, jak jego armia została wyeliminowana. Ktoś nawet napisał, że umieszczenie bohatera byłoby fajne, pod warunkiem, że nie można go brać na celownik, jeśli wszystkie jednostki w armii nie zostaną pokonane. Oraz powinna być możliwość wycofania się, tak aby bohatera nie stracić. To jest super mechanika, ale ja bym wybrał tę czwartą opcję. Armie mogłyby poruszać się bez bohaterów, ale mechanika walki powinna być taka jak w Heroes trzy, czyli bohater nie walczy, ale może rzucać zaklęcia na przeciwników, co oznacza, że w idealnej grze bohater nie może się poruszać bez armii, ale armia bez bohatera już tak. I armia posiadałaby pewne ograniczenia, o których już w sumie powiedziałem. Kolejną rzeczą, która wyróżniała czwartą część, była mgła wojny.
Nie mylić tutaj z nieodkrytym terenem, bo to nie jest to samo. Mgła wojny często pojawia się w strategiach, takich jak przykładowo Age of Empires, i jest to taki ciemniejszy obszar, który oznacza, że znasz ukształtowanie terenu w tym miejscu, ale nie wiesz, co się tam aktualnie dzieje. Dlatego do dzisiaj uważam, że dodanie tego w grze Heroes było świetnym pomysłem. Niestety graczom się to bardzo nie podobało i szkoda, że w późniejszych częściach zostało to usunięte. Zdecydowanie powinno to zostać w grze. Jeszcze jedna sprawa, która dotyczy czwartej części. Chodzi o szybkie rozstrzygnięcie walki w momencie, kiedy przeciwnik ucieka. To jest coś, co też fajnie wyglądało w czwartej części i nie słyszałem, aby ktokolwiek na to narzekał. Więc sądzę, że to też powinno zostać. Oczywiście w piątej części można w menu ustawić opcję szybkiej walki, ale komu by się to chciało ciągle zmieniać? Kolejną sprawą jest targowisko. Tutaj czwarta część przegrywa zdecydowanie, gdyż zarówno w trzeciej, jak i w piątej części targowiska były w miastach i im więcej miało się targowisk, tym lepsze były ceny towarów. Targowisko w czwartej części było, ale ceny były sztywne. Ratunkiem dla tej części była faktoria handlowa, którą jak się znalazło, to dostawało się zniżkę na poszczególne towary. Faktoria handlowa była tak dobrym pomysłem, że twórcy postanowili zachować to również w piątej części. W mojej opinii idealne byłoby połączenie tych dwóch mechanik, czyli gracz na początku gry ma możliwość kupowania, co by oznaczało, że ma już jedno targowisko, a gdyby wybudował w mieście targowisko, no to by się już liczyło jako dwa targowiska. Dodatkowo po wejściu do faktorii handlowej gracz dostawałby zniżkę. Teraz powiem o czymś takim jak losowy generator map, czyli coś, co dobrze zostało zrobione w trzeciej części i w piątej części pojawiło się dopiero w dodatku. I w trzeciej części było to zrobione w ten sposób, że wybierało się kryteria takie jak wielkość mapy, woda na mapie, ilość graczy i co najważniejsze wybór zamku. I to było świetne rozwiązanie i myślę, że w idealnej grze powinno być coś takiego. W piątej części jest coś podobnego, też wybiera się wielkość mapy, ilość graczy i tym podobne, jednak problem jest taki, że mapa wybiera zamki, co w tym przypadku jest bardzo niefajne. Kolejny punkt na tej liście to edytor map. Jest to dla mnie ważne, gdyż jestem osobą kreatywną w grach. I tak, w trzeciej części edytor jest świetny, a w czwartej części nawet lepszy. To są edytory, w których wszystko znajdziesz od razu, a dodatkowo klikając podwójnie możesz ustawić właściwości danych obiektów.
Ale najwyraźniej to komuś przeszkadzało, gdyż w piątej części edytor jest strasznie skomplikowany. Nie wiem, gdzie mam kliknąć, gdzie są te właściwości, a dodatkowo nie działa w tym edytorze kontrol Z. Oczywiście w grze można obracać widok i gdyby była tylko taka zmiana, to aż tak bym nie narzekał na ten edytor. Także w idealnej grze edytor powinien być czytelny i prosty do nauczenia. Powiem też o czymś, co mało graczy zwraca uwagę. Chodzi oczywiście o muzykę. Ogólnie to w trzech częściach jest fantastyczna i wybiorę teraz dwa najlepsze soundtracki z miast w tych grach. Więc tak, w trzeciej części dwa najlepsze soundtracki z miast to Inferno oraz Wrota Żywiołów. W czwartej części to Azyl oraz Akademia. A w piątej części to Akademia oraz Sylwan. Ale w sumie na muzykę to twórcy za bardzo nie mają wpływu, no i co może tutaj pójść nie tak? I to tyle. Pewnie mógłbym powiedzieć jeszcze o kontrataku, czy tym przyroście stworzeń w miastach, ale dla mnie to, to nie ma za bardzo znaczenia, czy przyrost jest codziennie, czy co tydzień. No, można to przeboleć. Ciekawi mnie jednak, jaka jest twoja idealna część Heroes, a może masz idealną grę Heroes może? No daj oczywiście znać w komentarzu.